Kolarstwo szosowe to najstarsza i najbardziej tradycyjna odmiana kolarstwa, polegająca na ściganiu się na rowerach szosowych. Amatorsko uprawia go około milion ludzi, a w rankingach U C I figuruje ponad dwa tysiące kolarzy uprawiających ten sport zawodowo. Na całym świecie rozgrywane są setki zawodów szosowych. Zawody rozgrywane są na wiele sposobów. Rower szosowy to sportowy rower dostosowany przede wszystkim do jazdy na twardej drodze. Zgodnie z zasadami U C I do zawodów szosowych są dopuszczalne tylko pionowe rowery o obu kołach tej samej średnicy, z klasycznym układem napędowym i klasyczną ramą. Najważniejszym celem współczesnych producentów rowerów jest osiągnięcie jak najmniejszej masy przy zachowaniu jak największej sztywności. Najważniejsza jest aerodynamika produkowanych rowerów, jednak trzeba pamiętać, by nie przekroczyć norm i definicji narzucony przez U C I, według których waga roweru nie może być mniejsza niż sześć przecinek pięć kilogramów. Do budowy rowerów używa się wytrzymałych i ultralekkich materiałów takich jak tytan, duraluminium, włókna aramidowe i karbon. Ciekawostką jest to, że do profesjonalnych rowerów używa się przerzutek na Bluetooth, by nie używać linek i nie zwiększać masy roweru. Na pierwszy rzut oka, oba typy rowerów różni kształt ramy i kontury podsiodłowej, który wymusza przesunięcie sylwetki do przodu. Naturalnie łatwiej i wygodniej jest położyć się z takiej pozycji na lemondce, która w rowerach szosowych do jazdy na czas jest stałym elementem. Wszystko sprawia, że pozycja kolarza jest bardziej aerodynamiczna. Można to docenić szczególnie jadąc pod wiatr. U C I to Międzynarodowa Unia Kolarska, międzynarodowa instytucja zajmująca się propagowaniem kolarstwa, organizowaniem zawodów, ustanawianiem standardów sprzętowych, kontrolowaniu zawodników oraz ustalaniem ich list rankingowych w sportach kolarskich. Peleton z francuskiego peloton, czyli kłębek, gromada. W kolarstwie podczas wyścigu główna najliczniejsza grupa kolarzy najczęściej umiejscowiona pomiędzy wyprzedzającymi ich zawodnikami z ucieczki, a zawodnikami niewytrzymującymi tempa grupy zasadniczej. Jazda w peletonie wymaga mniejszego wysiłku od jazdy w pojedynkę. Związane jest to z oporem powietrza będącym największym oporem w czasie jazdy. Jazda w peletonie w swoistym tunelu powietrznym jest preferowana przez zawodników.
Ucieczka zawiązuje się zazwyczaj na początku etapu. Zawodnicy idą w odjazd z różnych powodów, na przykład liczą na wygranie etapu lub nie liczą na wygranie etapu, lecz chcą zaprezentować barwy swojego teamu na ekranie telewizora. Ucieczka rzadko dojeżdża do mety, ponieważ w peletonie są gwiazdy, które chcą też walczyć o zwycięstwo. Wyróżnia się dwa rodzaje finiszów: z grupy i z ucieczki. Finisz z ucieczki to po prostu kolarz po udanej ucieczce dojeżdża do mety. Bardziej emocjonujący jest finisz z grupy. Do głosu dochodzą sprinterzy, zapewniają oni wielkie emocje na płaskich etapach, bo nie boją się włożyć głowy tam, gdzie inni baliby się włożyć nogę. Suną do mety w tempie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli spowodują kraksę, skutki są zazwyczaj straszne. Połamane obojczyki to ich chleb powszedni. Teraz o typach zawodników. Sprinter to zawodnik, który wygrywa lub przegrywa finisz na płaskim etapie. To oni tworzą grupetto na górskich etapach. Są inaczej zbudowani niż górale czy klaskowcy. Mają większą masę ciała. Ich mięśnie są bardziej przystosowane do szybkich skurczów, dlatego mają problemy na górskich etapach. Góral to kolarz, który potrafi dobrze jeździć w górach. To oni najczęściej wygrywają wielkie tury. Górali od sprinterów można odróżnić po wyglądzie. Zazwyczaj są małego lub średniego wzrostu i bardzo szczupli. Każde sto gramów masy ciała bardzo ciąży pod górę. Klasykowiec to specyficzny gatunek kolarza. Potrafią szybko wjeżdżać na małe wzniesienia, szybko finiszować z mniejszej grupy. Klasykowiec powinien wygrywać wyścigi jednodniowe. Czasem udaje mu się zwyciężyć w wyścigu tygodniowym. Czasowiec to typ kolarza, który zazwyczaj jest bardzo dobrym pomocnikiem swojej ekipie i podczas etapów ze startu wspólnego w sto procent poświęca się swoim kolegom z drużyny. Czasowiec do walki na własny rachunek włącza się podczas jazdy indywidualnej na czas, gdzie jest w stanie pokazać pełnię swoich możliwości.
Nie są to zawodnicy szybcy, lecz potrafią generować bardzo wysoką stałą moc przez dłuższy czas, od dwudziestu do sześćdziesięciu minut. Dzięki temu są w stanie długo pracować na czele peletonu, likwidując groźne odjazdy. Typowi czasowcy nie mają wielu okazji do pokazania się kibicom. W trakcie trzytygodniowych wyścigów mamy zazwyczaj jeden lub dwa etapy jazdy na czas. Podczas dłuższych wyścigów często nie biorą udziału. Czasowcy nie są głównymi pretendentami do zwycięstwa w górskich etapach, ponieważ zazwyczaj ich waga nie ułatwia im walki z drobniejszymi kolarzami w górach. Najlepsi czasowcy na świecie ważą od siedemdziesięciu do siedemdziesięciu ośmiu kilogramów. W sensie kilogramów. Etap górski to etap, podczas którego kolarze mają dużą ilość wzniesień do pokonania. Trudność wzniesień na etapie zależy od organizatorów. Na etapie płaskim nie ma zbyt dużo wzniesień do pokonania. Dlatego zazwyczaj na końcu widzimy finisz z grupy. Klasyk to jednodniowy wyścig kolarski. Długość trasy wyścigu jednodniowego może wahać się od dwustu pięćdziesięciu kilometrów do trzystu kilometrów. Charakteryzują się złą nawierzchnią, najczęściej brukowaną i stromymi krótkimi podjazdami oraz częstymi zmianami pogody. Wyścig polega na jak najszybszym pokonaniu kilkudziesięciokilometrowego odcinka trasy. Zgodnie z zasadami U C I długość trasy wynosi od dziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów. Zawodnicy startują z pozycji zatrzymanej, pojedynczo, w jednakowych odstępach czasu. Kolarze nie mogą korzystać z pomocy innych zawodników, a więc nie mogą jechać parami lub grupami. Podczas tej konkurencji kolarze korzystają ze specjalnych zaprojektowanych rowerów i ubiorów. Od kilkunastu lat powszechnie stosowana jest kierownica typu lemondka i pełne koła tylne bez użycia szprych. Wszystko to podporządkowane jest zmniejszeniu oporu aerodynamicznego. Ubiór kolarza podczas jazdy na czas to obecnie opływowy skafander, coraz częściej z ukrytymi szwami i specjalny kask o opływowym kształcie.
Jechać na kole to w skrócie jazda bezpośrednio za osobą, która jest przed tobą. Pierwszy zawsze ma najtrudniej, bo musi przecinać powietrze, zanim powstaje tak zwany tunel aerodynamiczny. Pociąg to rząd kolarzy jadących jeden za drugim. Strój do jazdy na rowerze to koszulka, spodenki, rękawiczki, okulary i kask. Strój powinien być przylegający, żeby był aerodynamiczny. Spodnie i koszulka nie mogą uwierać kolarza. Spodenki są wyposażone w tak zwaną pieluchę, czyli miękką wkładkę w miejscu siedzenia na siodełku. W zależności od pory roku i preferencji można wybrać spodenki do kolan, za kolana i z krótkimi nogawkami. Rękawiczki zapobiegają ślizganiu się rąk na kierownicy. Dobre rękawiczki powinny mieć wszyte wkładki żelowe absorbujące drgania. Buty szosowe mają twarde podeszwy i specjalny zaczep do pedałów. Kolarstwo jest sportem drużynowym, ponieważ siedmiu lub sześciu kolarzy zależnie od rodzaju wyścigów pomaga liderowi, a on na koniec wygrywa wyścig. Drużyny najwyższej rangi U C I: U A E Team Emirates, Bora Hansgrohe, Deceuninck Quick Step, Team Jumbo-Visma, Movistar. Prowadzący w klasyfikacji generalnej wyścigu nosi koszulkę lidera w kolorze zależnym od wyścigu, ale najczęściej w kolorze żółtym. Kolejnymi koszulkami w wyścigach są koszulka w grochy, dla kolarza lidera klasyfikacji górskiej, koszulka zielona dla prowadzącego w klasyfikacji punktowej oraz koszulka biała, którą otrzymuje zawodnik do lat dwudziestu pięciu, który przyjeżdża na metę z najkrótszym czasem. Tour de France to wieloetapowy, trzytygodniowy, szosowy wyścig kolarski organizowany cyklicznie na terenie Francji. Całkowita długość trasy wyścigu to obecnie ponad trzy tysiące kilometrów.
Ogromny prestiż Tour de France wiąże się przede wszystkim z długą historią, wielką tradycją, skalą trudności, a przede wszystkim niesłychalną siłą medialną. Dlatego występ w nim stanowi marzenie każdego zawodnika uprawiającego tą dyscyplinę sportu, często ważniejsze niż Igrzyska Olimpijskie czy Mistrzostwa Świata. Tour de France to także impreza z największą pulą nagród. Zwycięzcą z tego roku jest dwudziestodwuletni kolarz ze Słowenii Tadej Pogačar. Giro d'Italia to wyścig dookoła Włoch. Drugi z największych kolarskich wyścigów. Rozgrywany jest we Włoszech i trwa trzy tygodnie. Vuelta a España, wyścig dookoła Hiszpanii, kolarski wyścig zaliczany do wielkich turów po Tour de France i Giro d'Italia. Trasa zawsze składa się z kilku etapów sprinterskich, kilku etapów średniej trudności sprzyjających rozerwaniu grupy zasadniczej oraz etapów górskich, na których rozstrzygają się zazwyczaj losy całego wyścigu. Ponadto mają jeszcze miejsce dwie czasówki. Ogólny profil trasy nie należy do najłatwiejszych, jest bardzo pofałdowany. Meta jest umiejscowiona w centrum Madrytu. Tour de Pologne to polski wyścig dookoła Polski. Wieloetapowy wyścig szosowy organizowany cyklicznie na terenie Polski, będący jednym z najbardziej prestiżowych międzynarodowych imprez w Polsce organizowanych regularnie. Mistrzostwa Świata w kolarstwie szosowym to jednodniowy wyścig o długości około dwieście pięćdziesiąt kilometrów, zazwyczaj płaski z niewielkimi wzniesieniami. Każdy zawodnik z tytułem Mistrza Świata otrzymuje białą koszulkę, na której widnieją paski w barwach kół olimpijskich, popularnie zwany tęczową koszulką. Przez następny rok zwycięzca zakłada taką koszulkę podczas swoich startów w zawodach w tej kategorii, w której zdobył tytuł. Może również jeździć na rowerze ze specjalnym malowaniem. Obecnym mistrzem świata jest Julian Alaphilippe, Francuz. Jedynym Polakiem, który wygrał Mistrzostwa Świata, jest Michał Kwiatkowski.
Radę, gdzie jest Polak? Nie pokazujcie nam Belga! My chcemy oglądać Michała Kwiatkowskiego.
Tak, Gilbert robi co może, jest tam jeszcze Avermaet, Tony Gallopin, Valverde, ale oni wszyscy tutaj w trasie zaczęła współpraca, ale Michał Kwiatkowski już tam pewnie widzi, już minął pewnie ten, minął już ostatni kilometr.
pięć sekund, pięć sekund, zmniejszyła się przewaga Michała.
pięć sekund i tysiąc dwieście metrów.
Ale to jest pewnie okłamanie, to jest okłamanie, Michał już dojeżdża do mety.
Cały czas Michał jest wreszcie biało-czerwony. Dawaj Michał, tysiąc dwieście metrów, jeszcze trochę, jeszcze kilka pociągnięć.
Jest, jest, Michał, jeszcze trochę! Musisz, Michał!
Będzie za nim Filip Gilbert, tysiąc sto metrów, może jeszcze jeden kilometr. Dawaj Michał, jesteś zmęczony, ale dasz radę. Kręci głową Filip Gilbert.
On już nie może, pracuje dla...
On wykonuje największą pracę.
Tak, i on pracuje.
Zanim, zanim Francuz, zanim Duńczyk, jeszcze zakręt, jeszcze będzie pięćset metrów do mety. Śmiało Michał, dasz radę, musisz to pokonać.
Ciężko, ciężko będzie Gilbert robi co może.
Filip Gilbert pracuje tutaj dla Val Avermaeta.
Valverde gdzieś się czai, nie, niedobra sytuacja.
Ale Michał już jest chyba na mecie, bo to już jest pięćset metrów, a Michał jest z przodu. Gdzie jest?
Dlaczego nie
Jest, jest,
Nie jeszcze.
pokazują?
jest!
Dawaj Michał!
Michał, Michał,
Michał,
Będziesz
Michał,
Michał,
mistrzem! Będziesz
Michał,
Michał,
mistrzem!
Michał, Michał,
Michał, Michał,
Michał,
musi,
Michał,
Michał!
Michał,
Michał,
Mistrz, mistrz,
Michał, musi,
Michał, dawaj, dawaj, dawaj!
mistrz!
Michał,
Będzie mistrzem!
Michał, Michał,
Michał, jest, jest,
Będzie mistrzem!
Michał, Michał!
jest, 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 jest,
Jest! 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 trzysta, dwieście,
Mistrz świata, świata!
Michał, jeszcze,
Michał!
dwieście,
Michał,
Jeszcze!
dwieście,
złoty
Jeszcze!
dwieście metrów,
medal,
Dawaj,
sto
złoty
Michał, mistrz
metrów!
medal,
świata elita!
Jest mistrzem!
Michał,
Magnifique!
Jest mistrzem!
Michał nie wierzy, jest mistrzem świata,
Jest mistrzem! Jest
Dawaj, Michał, jest!
jest Michał Kwiatkowski, jest mistrzem świata, Michał!
mistrzem! Jest mistrzem! Jest mistrzem świata! Michał Kwiatkowski!
Nie, Michał!
Michał Kwiatkowski, mistrzem świata!
Wow!
Brawo! Brawo, Michał!
Jest, jest!
Jeżeli są jakieś pytania, to właśnie jest teraz czas na zadanie ich.